Mocnej, męskiej reprezentacji firmy Sevenet w składzie Aleksander Jagosz, dyrektor działu Cybersecurity, człowiek z wieloletnim doświadczeniem w zakresie bezpieczeństwa systemów teleinformatycznych, Marcin Białkowski, specjalista w technologiach związanych z bezpieczeństwem i ochroną usług DNS, prywatnie biegacz i miłośnik gór oraz Marcin Kornafel, posiada 15-letnie doświadczenie w szeroko pojętym bezpieczeństwie sieci IP. Od 8 lat dba o naszych klientów, wdrażając systemy bezpieczeństwa. Panowie, scena jest wasza.
Dziękujemy. Witam serdecznie, Olek Jagosz. Jestem szefem zespołu cyberbezpieczeństwa w Sevenet, to się nazywa Dział Cyberbezpieczeństwa. Dział ten powstał tak naprawdę w zeszłym roku jako osobny zespół. No i tak sobie przypominam, że w zeszłym roku też tutaj mieliśmy okazję wystąpić przed Państwem z całym zespołem, przedstawialiśmy się, mówiliśmy o naszych kompetencjach, certyfikatach, chwaliliśmy się tym, co, że tak powiem, w Sevenecie zagościło. No i teraz chcielibyśmy się pochwalić po tych 12 miesiącach tym, co nam się udało zrealizować, jakie najciekawsze wdrożenia naszym zdaniem zrealizowaliśmy w tym okresie. I takie trzy właśnie naszym zdaniem najciekawsze wdrożenia to są bezpieczeństwo DNS na przykładzie właśnie jednego klienta, który ma konkretne potrzeby, o czym opowie Marcin Białkowski. Wiadomo, że no bez DNS-u nic nie działa, tak? Nie ma internetu. Jak jakaś chmura, Spotify, cokolwiek padnie, to na 95% to jest DNS, tak? Albo jakieś routingi, ale najczęściej DNS. Więc jest to bardzo ważne. Co może niektórzy nie wiedzą, to przez protokół, wykorzystując protokół DNS, można wysyłać, przekazywać dane, po prostu pliki. Tak? To też Marcin być może o tym opowie bardziej szczegółowo. Kolejny temat to mikrosegmentacja. Ale mikrosegmentacja to jest jedna kwestia, żeby oddzielić zasoby w obrębie data center, ale drugie to jest oczywiście bezpieczeństwo, czyli chcemy zapewnić komunikację pomiędzy segmentami w bezpieczny sposób na poziomie nie firewalla gdzieś tam wyniesionego, tylko na poziomie tych naszych serwerów, maszyn wirtualnych w data center. I ostatnie, bardzo, bardzo popularny temat, czyli zabezpieczenie sieci przemysłowych, cały przemysł 4.0, jest bardzo dużo teraz konferencji z tym związanych, jak właśnie zabezpieczać te sieci nie do końca IT, ale pracujące też w naszych sieciach IT, czy współpracujące z naszymi sieciami, tak żeby były bezpieczne. No i to są też kolejne wyzwania. No ale oczywiście bez przynajmniej jednego slajdu Gartnera żadna prezentacja się nie odbędzie, dlatego mam taki. Co z niego wynika, że no oczywiście rynek cyberbezpieczeństwa będzie się rozwijał. Widać, że to tempo jest 13, no 13%, kilkanaście procent, tak, rok do roku. To wydaje mi się jest dosyć dużo. Co jeszcze z tego slajdu jest ciekawe moim zdaniem, to że dojdzie do takiej konsolidacji, czyli powstaje na styku klasycznego cyberbezpieczeństwa i enterprise networking, czyli takiego naszego routing switching, tak, jak to tam od lat rozumiemy, to powstaje coś takiego właśnie jak networking security. No, przykładowo ten protokół DNS, tak? DNS, zwykły sieciowy protokół tam do rozwiązywania nazw, natomiast tutaj chcemy go zabezpieczyć, sobie te mechanizmy DNS-owe, gdzie wykorzystujemy ten protokół, zabezpieczyć. No i oczywiście ten obszar OT Security, tu ten wzrost jest nawet większy niż ten dział cały cyberbezpieczeństwa. Ale jeszcze chwaląc się troszeczkę, bo mówiłem o tym roku całym, czy 12 miesiącach, gdzie pracowaliśmy dzielnie, to uzyskaliśmy poziomy partnerstwa nowe w obszarze cyberbezpieczeństwa. To jest 10 plus, to się w zasadzie co miesiąc zmienia, bo po prostu dochodzą kolejne. W tej chwili jest 13 partnerstw, tak sobie ostatnio to sprawdziłem, no, nowych w przeciągu tego roku nabytych. No ale też Sevenet miał już partnerstwa wcześniej, lata wcześniej i tutaj udało nam się podwyższać te poziomy. W niektórym przypadku, chociażby w przypadku Checkpointa, to są aż dwa oczka, czyli z poziomu dwóch gwiazdek poszliśmy na trzy gwiazdki, w tej chwili mamy już cztery gwiazdki. Co oprócz tego, robiliśmy też różnego rodzaju, uczestniczyliśmy w eventach, konferencjach branżowych, z Infobloxem bardzo mocno współpracujemy w tematach naszych klientów. Szyfrowanie, Thales, HSM i szyfrowanie danych to też bardzo fajny producent, gdzie tutaj duży nacisk kładziemy. Jeszcze może o projektach. Wczoraj sprawdzałem w CRM-ie, ile udało nam się przez te 12 miesięcy zrealizować projektów. To jest 45 dokładnie. W realizacji w tej chwili jest 6 projektów i no, na tym tak zwanym pipeline czy w projektach mamy jeszcze 32 w tej chwili projekty. To oczywiście się codziennie zmienia, ale tak, żeby pokazać, jaki to jest mniej więcej rząd wielkości. No i o czym już nie powiem, bo nie mamy czasu, bo mamy jeszcze trzy case study opowiedzieć. To już nie będę o NIS 2 opowiadał, o tym ci, co już z cyberbezpieczeństwem gdzieś tam działają, to już na pewno słyszeli i w przyszłym roku, i w kolejnym będziemy słuchać cały czas o NIS 2, więc na jakiś inny sobie to zostawimy. Inny temat. No i ChatGPT to też chyba wszyscy wiedzą, jakie są zagrożenia z tym związane, czyli wycieki danych poprzez właśnie mechanizm ChatGPT, także to też jest sprawa rozwojowa. Ale dobrze, to już nie będę przedłużał, oddaję głos Marcinowi Białkowskiemu. Marcin opowie o zabezpieczeniu właśnie środowisk DNS.
Super, dziękuję. Witam Państwa serdecznie. Pokrótce chciałbym Państwu opowiedzieć w tej odsłonie prezentacji na temat projektu, który odbył się za pośrednictwem naszego udziału, który polegał na migracji usługi DNS-owej środowiska Microsoftowego do środowiska Infobloxowego. Na początek powiem o specyficznych cechach klienta, u którego żeśmy to wykonali. Jak Państwo sami widzą, dosyć rozproszona sieć oddziałów, lokalizacji. Podzielone dział administracyjny na osoby, które zajmowały się stricte DNS-em i osoby, działy, które zajmowały się stricte DHCP-em. Dodatkowo mieliśmy na początek wyzwanie związane z IPAM-em, który tak naprawdę nie działał. Skala tych obiektów IPAM-owych urosła do prawie 2 milionów. Obecne rozwiązanie już nie dawało sobie rady z nim. Dodatkowo wystąpiły pewne problemy, na które producent powiedział, że rozwiązanie już nie jest wspierane. Więc tak naprawdę w pierwszej kolejności zaczęliśmy od jakby odblokowania działania funkcjonalności IPAM-owej. Zrobiliśmy to w ten sposób, że między środowiskiem Microsoftowym a Infobloxowym dokonaliśmy synchronizacji, czyli wymiany danych, polegającej na tym, że środowisko Infobloxowe było w stanie sobie pobrać, zaczytać informacje na temat DHCP i DNS-a i przechować je w swojej bazie danych. Na tej podstawie zyskaliśmy centralne miejsce dla całej organizacji, z której można było zarządzać IPAM-em. Dodatkowo poszliśmy krok dalej, gdyż obecne rozwiązania IPAM-owe skupiały się tylko na rozwiązaniach takich on-premisowych. Te nasze nowe środowisko infobloxowe zasililiśmy o dane z chmury, czyli dodatkowo poszerzyliśmy tą jakby widoczność tego środowiska IPAM-owego rozwiązania on-premise, dodatkowo o rozwiązania, które były w chmurze. Tutaj wiedzieliśmy, że w kolejnym kroku dokonamy migracji, czyli migracji usługi DNS-owej na środowisko infobloxowe, migracji polegającej na tym, że docelowo DNS-a w środowisku Microsoftowym wyłączymy. W związku z tym tą synchronizację, o której Państwu mówiłem w kontekście IPAM-a, przełączyliśmy w tryb zapisu i odczytu. Z czym to się wiązało? Że cała konsola administracyjna została przeniesiona na Infobloxa. To był taki proces, w którym wszystkie działy administracyjne mogły się powoli przekonywać do Infobloxa, do tej nowej konsoli zarządzającej. I co się stało? Że tak naprawdę usługa DNS-a, DHCP-a cały czas była uruchomiona na środowisku Microsoftowym, a była zarządzana z środowiska z środowiska infobloxowego. To znaczy, powołaliśmy coś na Infobloxie, czy to był nowa pula DHCP-owa, czy to nowa domena, czy rekord DNS-owy. Zostało to jakby zaimplementowane, zapisane w środowisku Microsoftowym. No i w kolejnym kroku dokonaliśmy migracji usługi DNS-owej Na Infobloxa. Co dzięki temu żeśmy zyskali? Przede wszystkim stabilność usług takich jak DHCP, IPAM czy DNS. Drodzy Państwo, Infoblox nie jest producentem, który skupia się na produkcji switchy, firewalli czy innych rozwiązań. Stricte całą swoją energię poświęcają właśnie tym usługom. Także to jest rozwiązanie stabilne i wygrzane. Dodatkowo to, o czym wspominałem. Mamy duży rozproszony dział administracyjny. Jedni zajmują się DNS-em, drudzy DHCP-em. Także krytyczne tu było i bardzo ważne, żeby przyznać odpowiednim działom odpowiednią liczbę uprawnień. Infoblox bardzo dobrze sobie z tym radzi. Jest tam możliwość bardzo granularnego przydzielania uprawnień. Takiego, że na przykład administrator DNS-em po zalogowaniu się do systemu widzi wszystko, tylko i wyłącznie to, co jest związane z DNS-em, a na przykład dane DHCP-owe widzi tylko do odczytu, bądź nie widzi ich wcale. No i taką wisienką na torcie powiększyliśmy bezpieczeństwo, czyli sam DNS w sobie, jak on powstał i funkcjonuje od x lat, nie ma wbudowanych w sobie mechanizmów bezpieczeństwa. Dzięki temu, że zastosowaliśmy Infobloxa, również byliśmy w stanie zaimplementować mechanizmy bezpieczeństwa, które oferuje w swoim portfolio Infoblox. Między innymi te mechanizmy między innymi potrafią zablokować właśnie o tym, o czym Olek wspominał, wyciek danych. Za pomocą zapytań DNS-owych jesteśmy w stanie sobie wyprowadzić z przedsiębiorstwa dowolną ilość danych. To rozwiązanie jest w stanie je zablokować. Drodzy Państwo, to tak pokrótce. Teraz oddaję głos koledze Marcinowi, który opowie Państwu o mikrosegmentacji w DC.
Dzień dobry. Chciałbym Państwu opowiedzieć o wdrożeniu, które wykonaliśmy u dużego klienta z instytucji finansowej. Jest to rozwiązanie, które wdrożyliśmy w Data Center, a rozwiązaniem tym jest Cisco Secure Workload, dawniej znane jako Tetration. Jakby rozwiązanie to służy do identyfikacji, monitorowania, zabezpieczania aplikacji, a wiemy, że aplikacje to są serwery. I tu rozwiązanie to się skupia na źródle, czyli bezpośrednio na serwerach możemy modyfikować samą politykę bezpieczeństwa, a też możemy pobierać dane z tego serwera i na tej podstawie tworzyć te polityki. I Cisco Secure Workload składa się z takich trzech właśnie elementów, które pomagają nam wykonać te wszystkie czynności i nie musimy ich wdrażać w trzech od razu, możemy każdy tam po kolei w jakieś sfazować, tak można powiedzieć sobie. I mamy tutaj telemetrię bezpośrednio pobieraną z serwera, wykonać możemy mikrosegmentację oraz ochrona przed zagrożeniami. Cisco Secure Workload te informacje nam dostarcza i tak jak raz powtórzę, bezpośrednio z serwera te informacje uzyskamy lub ze środowiska, lub z aplikacji. To kwestia, jak sobie to dalej wdrożymy, jak to dalej rozwiniemy, tak?
Mając obecnie, to już znamy, tak? Tak wygląda nam mniej więcej data center, że mamy VLANy, mamy podzielone firewall, gdzieś tutaj jest na styku między tym użytkownikiem a tym naszym data center i tam robimy polityki, tam te dane monitorujemy, tak jakby weryfikujemy, co się dzieje w data center, a Cisco Secure Workload idzie krok dalej i próbuje nam te informacje dostarczyć bezpośrednio właśnie z serwerów lub z aplikacji lub ze środowisk, które sobie tam wskażemy w tym rozwiązaniu. I tu mamy jakby wyzwania, jakie mamy. Mamy właśnie problem z tym, że nie widzimy, nie mamy widoczności, jak środowiska się komunikują między sobą. Nie możemy zakładać polityk per, w sumie możemy założyć takie polityki per środowisko, ale to jest na firewallu, a tak naprawdę tu nam Cisco Secure Workload pozwala to robić bezpośrednio na aplikacji i tak samo też nie możemy zobaczyć sobie, co się dzieje w sieci, tak? Bo na przykład są takie sytuacje, gdzie dzwonią do nas ludzie i mówią, no, użytkownicy i mówią, że nie działa aplikacja, a tak naprawdę do sieciowców to trafia. I ci sieciowcy tak naprawdę nie wiedzą, czy nie działa aplikacja, czy jest problem sieci. Najczęściej to problem sieci, wszyscy mówią, a tak naprawdę nie do końca to jest, nie do końca co się może być prawdą. Cisco Secure Workload dzięki telemetrii nam powie, czy problem leży po stronie aplikacji, czy leży po stronie sieci. Tak? Taką informację też uzyskamy, gdyż znów powtórzę, mamy informację bezpośrednio ze źródła, czyli bezpośrednio z tych serwerów. I mikrosegmentacja tutaj jakby sama w sobie pozwala nam osiągnąć coś, tutaj przekażę coś takiego właśnie. Tak będzie wyglądała nasza data center w przyszłości, czyli po wykonaniu mikrosegmentacji, gdzie będziemy polityki mieli zastosowane bezpośrednio na aplikacjach, bezpośrednio na środowisku, bezpośrednio przy źródle, nie na firewallu brzegowym, gdziekolwiek on by się miał znaleźć, tylko bezpośrednio polityki są kierowane do serwerów i tam są implementowane. Tak? Mikrosegmentację możemy też polityki wykonywać nie tylko w samym naszym data center, ale możemy też w chmurze. Też mamy taką możliwość, żeby to wykonać. Możemy z jednego miejsca mieć możliwość obejrzenia i naszych on-premise serwerów, które się znajdują i tam nałożyć te polityki mikrosegmentacyjne. I tak samo możemy te mikrosegmentacje założyć w chmurze i z jednego miejsca tym zarządzać lub weryfikować, czy faktycznie ta polityka, którą sobie chcemy zaimplementować, jest poprawna, a też możemy wykonać, bardzo ważna rzecz, co Cisco Secure Workload potrafi zrobić, to jest to, że możemy wykonać test przyszłej polityki, którą chcemy zaimplementować w danym środowisku. Czy ona nam zadziała, czy ona tam czegoś nam nie popsuje. To też mamy taką możliwość wykonać z poziomu Cisco Secure Workload. Jak widać jest to, ja tylko powiem o samej mikrosegmentacji tutaj mówię, jakby, ale jest jakby dużo, dużo danych, które Cisco Secure Workload nam dostarcza i my możemy z różnych pułapów to weryfikować. Jest to tak, no mówię, spory, spory kombajn, ale można go fajnie sfazować i każdy ma tam do tego jakby potrzeby możemy dostosować do klienta, jakby do tego, co tam jest potrzebne w danym momencie. I to rozwiązanie możemy sobie zrobić, jest to hardware lub na wirtualnych maszynach możemy takie wykonać. I jest to rozwiązanie, no do kilka setek już serwerów potrzeba, żeby wystartować z tym, no bo to też mówimy skala, to w pewnym momencie, jak tu powtórzę, no to przy takim rozwiązaniu, gdzie mamy setki serwerów, robić polityki i VLANy, no to jakby musimy o tym moim zdaniem gdzieś zapomnieć i musimy iść w kierunku tej mikrosegmentacji, czyli jakby ochrony przy źródle. Dziękuję bardzo. Przekażę teraz Marcinowi właśnie głos.
Dzięki. Jeszcze raz ponownie witam Państwa serdecznie. Tym razem będę się starał Państwu opowiedzieć o zabezpieczeniu środowisk przemysłowych. Na początek slajdzik o tym, że są zagrożenia, były, będą. Niektórych słyszymy, tak, są to głośne w telewizji, w radiu, w mediach. O niektórych w ogóle nie słyszymy, tak, bo są jakieś takie lokalne, małe, ale one się zdarzają. I jak sobie popatrzę z perspektywy takiego przedsiębiorstwa, takiej firmy, no to to jest katastrofa, tak? Zatrzymać nagle fabrykę, to są straty, milionowe straty, no i dodatkowo w skrajnym przypadku zapłacenie jakiegoś okupu, tak, za powiedzmy rozszyfrowanie zaszyfrowanych danych, może się to źle skończyć. Dwa światy. Tak naprawdę środowisko IT i OT, tak sobie wyobrażam, tak sobie to rysuję, że to są dwa światy. Środowisko IT znamy dobrze, tak? Uczymy się go od początku, w miarę dobrze się na tym poruszamy, mamy rozwiązania, które są w stanie nam zabezpieczyć to środowisko. I tutaj czujemy się, wydaje mi się, dosyć swobodnie, bezpiecznie, pewnie. Jeśli chodzi o środowisko OT, wiemy, że istnieje, wiemy, że jest, nie za bardzo tam chcemy zaglądać. Każdy ma tam swój światek, przyjeżdżają jakieś, nie wiem, maszyny, mają tam swoje protokoły komunikacyjne i tak dalej, i tak dalej. No za bardzo tam nie chcemy zaglądać, nie chcemy niczego zepsuć, maszyna stanie, katastrofa. Mimo wszystko te dwa światy, chcemy czy nie chcemy, w jakiś sposób ze sobą komunikują, tak? Nie zapominajmy też o tym, że na przykład tu mamy nowe laptopy, nowe komputery, Windows 11, super, wszystko kolorowo, a tutaj po tej drugiej stronie może być na przykład Windows XP, Windows 95 albo coś jeszcze starszego, co naprawdę nie upgrade'ujemy, nie patchujemy. No i ten atak choćby na to środowisko IT, przeniknięcie tego wirusa czy czegokolwiek do środowiska może się źle skończyć. Jak byśmy mogli tutaj sobie odpowiedzieć? Jak byśmy mogli się zabezpieczyć? No pomysłów jest kilka. Jednym z tym, którym Państwu teraz opowiem, to jest w podstawowym takim wydaniu zaimplementowanie na brzegu tych dwóch światów, tych dwóch środowisk IT i OT jakiegoś firewalla, tak, który by nam tą komunikację pilnował. Tak? Moglibyśmy sterować, kto z kim może się komunikować. No, jesteśmy w miarę tutaj pozabezpieczani, ale co w momencie nadal nie wiemy, co się dzieje z tym środowiskiem OT, jak one tam pracują, jak się komunikują. Przydałby się jakiś tłumacz, tak? Jakiś dodatkowy komponent, który by nam odpowiedział na to pytanie, kto z kim się komunikuje, jak się komunikuje. Dodatkowo może by nawet nam zinwentaryzował te urządzenia, powiedział, jakie mają oprogramowanie, czy to jest podatne, niepodatne. Także takim dodatkowym komponentem mogło być rozwiązanie Claroty. Jak to teraz wygląda? Mamy firewalla na brzegu sieci, on nam zabezpiecza tą komunikację, tworzymy sobie takie standardowe access listy, wszystko super jest poblokowane. Następnie, i to jest może ważne, tak? Przekazujemy kopię, powtarzam, kopię, nie ingerujemy, nie instalujemy żadnych agentów, nie wpinamy się inline'owo w sieć przemysłową, tylko za pośrednictwem tego firewalla, który dodatkowo jest jakby takim sensorem, przekazujemy kopię danych do tego naszego rozwiązania Claroty. Claroty rozumie to środowisko, ono nam podpowie, ono nam to zinwentaryzuje, zmonitoruje, powie, co się tam dzieje i w razie potrzeby zasygnalizuje. Dodatkowo Claroty jest w stanie podzielić się zebraną informacją z naszym managementem firewalla. Tak? Możemy sobie wykorzystać dodatkowo te dane do budowania polityk bezpieczeństwa na podstawie tych informacji zgromadzonych przez Claroty. I co dzięki temu, drodzy Państwo, dostajemy? Przede wszystkim widoczność. Tak? To jest taki podział na obszary, na levele. On tak trochę przypomina taki model Purdue, który jest jakby taki napisany, stworzony pod kątem, żeby zrozumieć, pogrupować sobie sieci przemysłowe. Na samym dole mamy jakieś, nie wiem, roboty, takie maszyny, które wykonują tą ciężką pracę. Troszkę wyżej mamy sterowniki PLC i idąc w górę aż do sieci IT. Także mamy to wszystko pogrupowane, mamy widoczność. Dodatkowo jak sobie zastosujemy jakieś dodatkowe filtry, możemy dodatkowo sobie odpowiedzieć na pytanie, kto z kim się komunikuje, jak się komunikuje, po jakim protokole. Dodatkowo możemy zawężyć tą komunikację i obserwację do wybranego urządzenia. Dodatkowo to, co wspominałem, inwentaryzacja, tak? Dokładnie wiemy, ile mamy tych urządzeń, wiemy, z jakim oprogramowaniem to urządzenie nam podpowie, czy to oprogramowanie ma jakąś podatność, warto zupgrade'ować do nowszej wersji, tak? Także mamy to wszystko na wyciągnięcie ręki. Dodatkowo mamy zinwentaryzowane sterowniki PLC, wiemy, ile mamy slotów wolnych, ile zajętych, także możemy sobie w łatwy sposób tym wszystkim zaplanować, monitorować i odpowiadać na zagrożenia, które tam występują. Drodzy Państwo, to wszystko, co dzisiaj dla Państwa żeśmy przygotowali, bardzo pokrótce, ale nigdzie nie uciekamy, zostajemy tutaj z Państwem. Jakbyście mieli Państwo dodatkowe pytania, to zapraszamy do kontaktu, będziemy się tu kręcić. Olek, Marcin, Marcin, także wszyscy się znamy, nie boimy się, także proszę, zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy. Zapraszamy oczywiście.
Dziękuję.
No i co, dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.